Przykro mi, panie Harrison, ale na pańskim koncie jest tymczasowa blokada z powodu nieprzewidzianych protokołów bezpieczeństwa. W tej chwili nie możemy przetworzyć żadnych transakcji, stwierdziła kasjerka chłodnym, wyćwiczonym, monotonnym głosem. Arthur Harrison, lat 78, odznaczony weteran wojenny, chwycił krawędź lady. Jego niewielka, stała emerytura właśnie wpłynęła na konto. Potrzebował jej na pilne leki dla żony. Nieprzewidziane protokoły dotyczące mojej emerytury? To niedorzeczne. Kasjerka podała mu tylko ulotkę z numerem infolinii. 7 minut później, gdy Arthur siedział pokonany na ławce w holu, główne szklane drzwi banku otworzyły się z rozmachem, a do środka wkroczył prezes całej korporacji bankowej z surową miną, kierując się prosto do gabinetu menedżera z wyrazem twarzy niczym burzowa chmura. Jeśli wierzysz, że nasi bohaterowie zasługują na coś więcej niż biurokratyczne mury, wpisz szacunek poniżej. Arthur Harrison wiódł życie ukształtowane przez dyscyplinę i cichą wytrwałość. Jego małe mieszkanie, które dzielił z żoną Martą, cierpiącą na przewlekłą chorobę układu oddechowego, było świadectwem jego skrupulatnej natury. Każdy rachunek był płacony na czas, każde uzupełnienie leków skrupulatnie zaplanowane. Jego emerytura wojskowa, zdobyta przez 30 lat służby jako starszy sierżant sztabowy w logistyce, często w surowych i bezlitosnych warunkach, była ich głównym źródłem dochodu. Nie było to wiele, ale w połączeniu z niewielkim zasiłkiem inwalidzkim Marty jakoś sobie radzili. Arthur był człowiekiem rutyny. W każdy pierwszy wtorek miesiąca, jak w zegarku, jego emerytura wpływała na konto. I jak w zegarku odwiedzał lokalny oddział First National Fidelity Bank, aby wypłacić wystarczająco gotówki na miesięczne potrzeby, w tym coraz droższe dopłaty do niezbędnych dla życia Marty inhalatorów i nebulizatorów. Był klientem tego banku od dziesięcioleci, znał większość wieloletnich pracowników z imienia i nigdy nie napotkał żadnego problemu. Dziś jednak było inaczej. Marta miała złą noc, oddychała ciężej niż zwykle. Jej specjalista przepisał nowy, silniejszy lek, ale był on kosztowny, a apteka nie chciała go wydać bez zapłaty z góry.
Pilna potrzeba ciążyła na Arturze, gdy podchodził do znajomej lady. Kasjer był nowy, młody człowiek o imieniu Kevin, ledwo po dwudziestce, sprawiający wrażenie kogoś, kto nauczył się na pamięć regulaminu, ale jeszcze nie zrozumiał jego celu. Nosił swój bankowy mundur ze sztywną formalnością, która graniczyła z grymasem niezadowolenia. W czym mogę pomóc? Zapytał Kevin płaskim tonem, nie odrywając wzroku od ekranu komputera. Tak, synu, powiedział uprzejmie Arthur, przesuwając kartę bankową i dowód wypłaty przez ladę. Arthur Harrison. Chciałbym wypłacić $400. Kevin przeciągnął kartę, wpisał coś na klawiaturze, a potem zmarszczył brwi. Wpisał ponownie. Jego zmarszczone czoło pogłębiło się. Mhm. Wygląda na to, że jest problem, panie Harrison. Problem? Arthur poczuł znajome ukłucie niepokoju. Moja emerytura wpłynęła dziś rano. Sprawdzałem w internecie przed wyjściem. Tak, widzę wpłatę, przyznał Kevin, wciąż wpatrując się w ekran. Ale system nałożył automatyczną blokadę administracyjną na konto z powodu, cytuję, aktualizacji nieprzewidzianych protokołów bezpieczeństwa. Oznacza to, że żadne środki nie mogą być wypłacone ani przelane, dopóki blokada nie zostanie zniesiona przez naszą centralną jednostkę przetwarzającą. Arthur był oszołomiony. Blokada? Ale dlaczego? Nigdy wcześniej nie było żadnej blokady, a ja pilnie potrzebuję tych pieniędzy. Moja żona jest chora, jej leki. Kevin przerwał mu, recytując coś, co brzmiało jak wyuczony skrypt. Proszę pana, te blokady są generowane przez system w celu ochrony klientów podczas wewnętrznych aktualizacji. Na poziomie oddziału nie mam możliwości ich zdjęcia. Blokada powinna zostać automatycznie usunięta w ciągu 24 do 48 godzin roboczych. 48 godzin roboczych? Powtórzył z przerażeniem Arthur. To mogą być 3 albo 4 dni. Jej leki nie mogą tyle czekać. To moja emerytura, a nie jakiś podejrzany przelew. Nie może pan do kogoś zadzwonić, zweryfikować tego? Kevin potrząsnął głową, a w jego głosie pojawiła się nuta zniecierpliwienia. Na poziomie oddziału nie ma do kogo zadzwonić, kto mógłby zdjąć blokadę CPU. To wszystko jest zautomatyzowane. Polityka banku.
Przesunął przez ladę standardową ulotkę bankową. Może pan spróbować zadzwonić na numer infolinii obsługi klienta podany na tej broszurze, ale prawdopodobnie powiedzą panu to samo. Czekać, aż system to przetworzy. Odwrócił uwagę z powrotem na swój ekran, najwyraźniej uznając sprawę za zamkniętą. Arthur poczuł przypływ bezsilnej złości, po którym szybko nastąpiła zimna fala rozpaczy. Spojrzał na obojętne plecy kasjera, a potem na błyszczącą ulotkę obiecującą obsługę z klientem na pierwszym miejscu. Ironia była gorzka. Z poprzednich doświadczeń wiedział, że infolinia będzie labiryntem automatycznych menu i niepomocnych agentów czytających ten sam skrypt. Pomyślał o Marcie, o jej ciężkim oddechu, o trosce w jej oczach. Nie mógł wrócić do domu z pustymi rękami. Synu! Spróbował ostatni raz Arthur. Jego głos był cichy, ale stanowczy. To nie jest tylko niedogodność, to krytyczna sytuacja medyczna. Czy nie ma tu żadnego menedżera, nikogo z jakąkolwiek władzą, kto mógłby zastosować zdrowy rozsądek? Kevin westchnął, odwracając się z wyrazem udawanego męczeństwa. Menedżerka oddziału, panna Evans, jest cały dzień na spotkaniu regionalnym. A nawet gdyby tu była, nie może zdjąć blokady bezpieczeństwa CPU. To powyżej jej kompetencji. To polityka. Podkreślił słowo polityka, jakby było niewzruszonym prawem natury. Pokonany, Arthur podniósł bezużyteczną ulotkę. Wiedział, kiedy został pokonany przez system zaprojektowany tak, by być nieelastycznym. Rozumiem, powiedział ciężkim głosem. Odszedł od lady, kierując się w stronę części dla klientów przy wejściu do banku. Musiał pomyśleć, wymyślić inny plan, chociaż jego umysł był odrętwiały. Usiadł ciężko na pluszowym fotelu w holu, czując, jak ciężar całego świata spada na jego barki. Wyjął swój stary, niezawodny telefon komórkowy. Nie zamierzał dzwonić na infolinię banku. Pamiętał inny numer, którego nie używał od ponad dekady. Była to bezpośrednia linia do bardzo konkretnej osoby, wysoko w strukturze korporacyjnej banku. Kogoś, z kim krótko służył podczas specjalnego zadania łącznikowego z cywilnymi instytucjami finansowymi podczas krajowych ćwiczeń w sytuacji kryzysowej. Dostał ten numer z instrukcją: tylko jeśli to prawdziwa katastrofa, Harrison, prawdziwa awaria systemu, która niesprawiedliwie kogoś krzywdzi. To właśnie tak się czuł, znalazł kontakt. J. Sterling, siedziba główna, priorytet Omega. Zawahał się tylko przez chwilę, po czym wybrał numer. Połączenie zostało odebrane po pierwszym dzwonku, nie przez asystenta, ale przez samego mężczyznę.
Sterling. Głos był ostry, potężny, przyzwyczajony do dowodzenia. Panie Sterling, sir, mówi Arthur Harrison, starszy sierżant sztabowy Harrison, w stanie spoczynku. Służyliśmy krótko razem podczas ćwiczeń Karmazynowy Orzeł w zespole łącznikowym do finansów. Chwila ciszy, a potem Harrison? Mój Boże, człowieku, to było 15 lat temu. Jak się masz? W czym mogę pomóc? Nie dzwoniłbyś na tę linię, gdyby to nie było poważne. Arthur szybko i rzeczowo wyjaśnił sytuację. Jego emerytura, pilne leki Marty, konto zamrożone przez nieprzewidziane protokoły bezpieczeństwa, niemożność lub niechęć kasjera i domyślnie menedżera do pomocy na poziomie oddziału, oczekiwanie 24 do 48 godzin. Podał nazwę oddziału banku. Gdy mówił, słyszał ciche, ale szybkie stukanie klawiatury po stronie Sterlinga. Blokada CPU na zweryfikowanej wpłacie emerytalnej, mówi pan? Głos Sterlinga stał się zimny, krzemienny. Oddział odmawia eskalacji w nagłym przypadku medycznym dotyczącym weterana? Niedopuszczalne. Arthur, czy wciąż jesteś w tym oddziale? Tak, sir, w holu. Zostań tam, nie ruszaj się. Właśnie zdalnie przeglądam aktywność na twoim koncie. Ta blokada bezpieczeństwa CPU to błędnie zastosowana flaga, prawdopodobnie z nowej łaty oprogramowania wdrożonej ostatniej nocy bez odpowiednich testów na wypłatach emerytalnych. Nigdy nie powinna była zamrozić twoich środków. Głos Sterlinga był napięty od powstrzymywanej furii. Jestem około 7 minut jazdy samochodem od tego oddziału. Jestem w drodze. To zostanie naprawione osobiście. Linia zamilkła. Arthur siedział, oszołomiony natychmiastowością i autorytetem odpowiedzi. James Sterling nie był tylko kimś wysoko postawionym. Był, jak Arthur sobie teraz mgliście przypomniał z czasopisma biznesowego, które kiedyś czytała Marta, obecnym prezesem całej korporacji macierzystej First National Fidelity Bank. Właśnie zadzwonił do prezesa w sprawie kasjera. Czekał, ogarnięty dziwną mieszanką lęku i ulgi. Minęło 5 minut, potem 6. Bank kontynuował cichy szum południowej pory, kasjerzy obsługiwali klientów, doradcy kredytowi w swoich szklanych biurach.
Kasjer Kevin od czasu do czasu spoglądał na Artura z wyrazem aroganckiej litości, prawdopodobnie zakładając, że staruszek wciąż próbuje dodzwonić się na frustrującą infolinię. Dokładnie 7 minut po zakończeniu rozmowy główne szklane drzwi First National Fidelity Bank otworzyły się z niemal teatralnym świstem. Wkroczył James Sterling, prezes Fidelity Corp Holdings. Był po 50, nienagannie ubrany w szyty na miarę ciemny garnitur, z wyrazem twarzy jak burzowa chmura. Poruszał się z atletyczną energią, jego wzrok omiatał hol, ignorując zdziwione spojrzenia personelu i klientów. Zauważył Artura na ławce i ruszył prosto w jego kierunku, omijając kolejkę do kas i puste biuro menedżera. Dwie równie surowo wyglądające osoby, prawdopodobnie jego asystent wykonawczy i szef ochrony, podążały krok za nim. Arthur, powiedział Sterling. Jego głos był niskim warknięciem kontrolowanego gniewu, gdy do niego dotarł, wyciągając rękę. Dobrze cię widzieć, chociaż pałam gniewem, że dzieje się to w takich okolicznościach. Uścisnął mocno dłoń Artura. To zostanie naprawione. Następnie przeniósł wzrok, omiatając linię kas, aż jego spojrzenie spoczęło na Kevinie, który gapił się z otwartymi ustami na nagłe pojawienie się człowieka, którego portret wisiał w każdym oddziale jako prezesa i dyrektora generalnego. Ty, Sterling wskazał na Kevina. Kasjerze, zawołaj tu natychmiast swoją menedżerkę oddziału, a ty chodź ze mną. Nie czekał na odpowiedź, maszerując w kierunku biura menedżera, oczekując, że Kevin za nim podąży. Kevin, wyglądając na przerażonego, podreptał za nim. Sterling otworzył na oścież drzwi do pustego biura panny Evans, po czym odwrócił się do zatłoczonego teraz wejścia do holu, gdzie panna Evans, menedżerka oddziału, właśnie wracała z lunchu, wyglądając na zdezorientowaną całym zamieszaniem. Panno Evans, zagrzmiał głos Sterlinga, przecinając nagłą ciszę, która zapadła w banku. Do swojego biura już i proszę przynieść akta konta pana Harrisona. Panna Evans, natychmiast rozpoznając prezesa, zbladła widocznie i popędziła w stronę swojego biura, prawie się potykając. Cała sala bankowa zamarła. Wszelka aktywność ustała, gdy prezes, menedżerka oddziału i nieszczęsny kasjer zniknęli w biurze razem z Arturem Harrisonem, cicho zaproszonym do środka przez asystenta Sterlinga. Wewnątrz biura menedżerki panowała gęsta od napięcia atmosfera. James Sterling nie usiadł. Stał, promieniując niezadowoleniem.
Panno Evans, kasjerze Kevinie, zaczął. Jego głos był niebezpiecznie spokojny. Właśnie zostałem poinformowany przez starszego sierżanta sztabowego Arthura Harrisona, odznaczonego weterana tego narodu i lojalnego klienta tego banku od ponad 40 lat, że jego federalnie wypłacana emerytura wojskowa została dziś rano zamrożona z powodu blokady bezpieczeństwa CPU i odmówiono mu dostępu do środków potrzebnych na krytyczne leki dla jego żony. Powiedziano mu, że rozwiązanie problemu zajmie od 24 do 48 godzin roboczych. Czy to jest dokładne podsumowanie? Panna Evans wyjąkała. Panie Sterling, sir, była flaga systemowa. Nasza polityka w przypadku takich blokad. Wasza polityka, przerwał Sterling, jego głos zimny jak lód, polega na służeniu klientom, zwłaszcza naszym weteranom, z sumiennością i szacunkiem, a nie na chowaniu się za błędnie zastosowanymi automatycznymi flagami, gdy na szali leży zdrowie żony człowieka. Wasz system miał usterkę. Wasz personel wykazał się katastrofalną porażką osądu i współczucia. Zwrócił się do Kevina. Czy podjął pan jakąkolwiek próbę eskalacji tego problemu? Czy próbował pan przeprowadzić manualną weryfikację z naszym centralnym biurem łącznikowym do kont weteranów, zgodnie z dyrektywą 7 alfa dotyczącą wpłat emerytalnych? Kevin potrząsnął nieszczęśliwie głową. Ja nie wiedziałem o dyrektywie 7 alfa, sir. W takim razie jesteś nieodpowiednio przeszkolony, warknął Sterling. Spojrzał na pannę Evans. A pani, droga pani, nieodpowiednio nadzoruje swój personel, skoro nie jest on świadomy kluczowych protokołów mających na celu zapobieganie dokładnie tego rodzaju haniebnym sytuacjom. Wyjął swój korporacyjny, zabezpieczony telefon, wybrał numer i krzyknął. Bezpieczeństwo IT, Sterling mówi. Znieść blokadę CPU na koncie kończącym się na 4281. Harrison A. Ze skutkiem natychmiastowym. Oznaczyć jako priorytet do diagnostyki systemowej i przygotować mi raport, dlaczego ta wypłata emerytury wywołała fałszywy alarm. Już. Posłuchał przez sekundę. Dobrze. Rozłączył się. Panie Harrison, powiedział Sterling, zwracając się do Artura z całkowicie zmienionym, pełnym szacunku zachowaniem.
Pańskie konto jest teraz w pełni dostępne. Proszę pozwolić pannie Evans osobiście przeprowadzić pańską wypłatę. A w ramach głębokich przeprosin od First National Fidelity fundusze na dzisiejsze leki dla pańskiej żony pokrywa bank. Właściwie, zawahał się, przez następne 12 miesięcy wszystkie dopłaty do leków pani Harrison będą pokrywane bezpośrednio z funduszu dyskrecjonalnego mojego biura. To absolutne minimum, co możemy zrobić. Arthur zaniemówił, przytłoczony nagłym, całkowitym odwróceniem sytuacji. Panie Sterling, ja dziękuję. Nie, Arthur, powiedział cicho Sterling. To ja dziękuję za pańską służbę wtedy i za zwrócenie mojej uwagi na tę fatalną porażkę teraz. Następnie odwrócił się z powrotem do panny Evans i Kevina. Jego wyraz twarzy znów był jak z granitu. Co do was dwojga, mój szef HR i operacji regionalnych skontaktuje się z wami przed końcem dnia. Oczekujcie intensywnego przeszkolenia i dogłębnej oceny waszej przydatności na stanowiskach związanych z obsługą klienta. Ten bank nie będzie źle traktował swoich weteranów. Reszta dnia w tym oddziale First National Fidelity Bank była inna niż wszystkie. Panna Evans osobiście i z wielką pokorą przetworzyła wypłatę Artura i upewniła się, że fundusze na leki Marty zostały prawidłowo przydzielone z funduszu prezesa. Kasjer Kevin został odesłany do domu w oczekiwaniu na decyzję. Wieść o dramatycznej, niezapowiedzianej wizycie prezesa i jej przyczynie rozprzestrzeniła się jak pożar po oddziale, potem po regionie, a następnie po całej korporacji. James Sterling przed wyjściem wygłosił krótkie, niezapowiedziane przemówienie do pozostałego personelu oddziału. Jego przesłanie było jasne. Nasze systemy mają wspierać nasz osąd i naszą służbę klientom, a nie je zastępować. A nasi klienci weterani będą traktowani z najwyższym priorytetem i szacunkiem. Zawsze. Niezastosowanie się do tego będzie miało natychmiastowe i poważne konsekwencje. Arthur Harrison wrócił do domu, dał Marcie jej nowy lek i usiadł z nią w ciszy ich salonu, a napięcie poranka powoli opadało. Czuł ciche poczucie sprawiedliwości, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich innych zwykłych ludzi, weteranów, którzy często zmagają się z bezimiennymi, nieelastycznymi systemami.
Później, w tym tygodniu, First National Fidelity Bank uruchomił nową ogólnofirmową inicjatywę priorytetowej obsługi weteranów z dedykowanymi łącznikami, uproszczoną weryfikacją kont emerytalnych oraz obowiązkowym szkoleniem z empatii i specjalistycznych protokołów dla całego personelu. Było to, jak stwierdzono w wewnętrznym memorandum, bezpośrednim wynikiem kluczowej lekcji. Arthur nigdy więcej nie zobaczył kasjera Kevina. Panna Evans podobno od tamtej pory była znacznie bardziej uważna na potrzeby klientów. A James Sterling, prezes, od czasu do czasu dzwonił do Artura osobiście, żeby po prostu zapytać, co słychać. Dwóch starych żołnierzy z różnych pól bitew, połączonych przez chwilę systemowej porażki i późniejszy akt zdecydowanego przywództwa. Bo czasami potrzeba kogoś na samym szczycie, aby przeciąć biurokratyczną taśmę i przypomnieć wszystkim, że za każdym numerem konta kryje się człowiek. A niektórzy ludzie zasłużyli na poziom szacunku, którego żaden zautomatyzowany system nigdy nie powinien mieć prawa zamrozić. Subskrybuj ten kanał, jeśli wierzysz, że honor i służba powinny zawsze otwierać drzwi, a nie zatrzaskiwać je polityką firmy.